Witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj nie jesteśmy sami, dzisiaj jesteśmy z moim kotem Anukiem. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam krótko przedstawić, jak zarobiłem cztery tysiące złotych w dziewięć dni na skrzynkach w C S dwa. Zapraszam do oglądania. A więc tak, no w przeciągu ostatnich dziewięciu dni, może jak niektórzy z was wiedzą, e, skrzynki w C S dwa strasznie poszły do góry z różnych przyczyn. E, głównie to po prostu ludzie nagle zaczęli też dużo ich otwierać, dużo pewnie ludzi zaczęło inwestować i tak dalej. No i te skrzynki wszystkie poszły do góry. Ja tych skrzynek sam posiadam na aktualny moment prawie dziewięć tysięcy sztuk różnych kolekcji. Zaraz wam przedstawię też, jakie kolekcje, z jakich kolekcji mam ich najwięcej. No i wam też pokażę jakby ceny. No i w przeciągu tych dziewięciu dni e, można powiedzieć, że z tych dziewięciu tysięcy skrzynek, które mam, zyskały one na wartości e, około trzy tysiące osiemset złotych. Łączna wartość skrzynek, które posiadam aktualnie, czyli te dziewięć tysięcy skrzynek około, mają wartość około sześćdziesięciu tysięcy złotych. Ceny, które podaję w filmie, to nie są ceny Steam, tylko to są już ceny z najniższego jakby marketu, po-, na który można je kupić. E, wam też będę je przedstawiał po prostu, jak to oko-, około mniej więcej, e, liczyłem te ceny, e, żeby było też wszystko jasne. No dobra, no teraz przejdźmy sobie do, e, mojego ekwipunku i tutaj do, e, kontenersów i toolsów, tak? Bo tutaj mam w kontenerach głównie te wszystkie skrzynki. Tutaj mam, e, case mixa, tak zwanego, czyli tutaj są wszystkie skrzynki, których nie mam kontenerów, albo po prostu nie chciało mi się ich sortować. E, one też są jakby były wliczane, bo ja kiedyś tam podliczałem. E, no i mówię, no to jest tam taki miksik trochę, nawet nie wiem, ile tutaj jest dokładnie wartości w tym, bo jakby to ja wszystko podliczam, e, łącznie i, e, po prostu z danej skrzynki. To zaczynamy. No tutaj mam sto dwa da-, Danger Zone, możliwe, że też nie, no właśnie tak jak tutaj chciałem powiedzieć właśnie, że w niektórych skrzynkach są jakby one pomieszane, e, w tych magazynach, że po prostu no, tam jakieś kilka mi umknęło. No i tak, mamy też tutaj kilka Vanguardów, trzysta trzynaście z tego co bu-, dobrze przeczytałem. E, to mamy też jeszcze sto jedenaście Horizonów, e, Gamę jedynkę, e, rękawicy, skrzynię, Spektrum, Spektrum dwa, Prismę i tak dalej, i tak dalej. No jest tutaj jeszcze Shadow, Phoenix, Breakout, Falcon i Revolver. E, pewnie wielu z was się pyta, no dobra, ma tyle skrzynek w tych kontenerach, nie? E, ale które skrzynki jakby mają największy kapitał, nie? Które są najbardziej wartościowe. No i tutaj jednoznacznie mogę powiedzieć, że to są breakouty. E, spojrzę sobie na moją listę i tak, i teraz wam tą listę też zaraz będziecie mieli ją na ekranie przedstawioną. A więc tak, jestem podczas montowania i zobaczyłem, że zrobiłem małą gapę, dlatego tutaj teraz się dogram. I następująco, zapewne was interesuje, e, jakie skrzynki najwięcej jakby, e, mają u mnie kapitału. No i teraz wam przedstawię top trzy skrzynki, które mają jakby największą zawartość pieniędzy w sobie. Na miejscu trzecim mamy rewolwery, mam ich aż tysiąc pięćdziesiąt siedem sztuk.
Cena za sztukę aktualnie wynosi sześć złotych trzydzieści trzy grosze i łącznie kosztują sześć tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt złotych. Na miejscu drugim znajduje się Feniks, mam ich osiemset sztuk i cena za sztukę wynosi jedenaście złotych siedemdziesiąt trzy grosze oraz ich suma jest to dziewięć tysięcy trzysta osiemdziesiąt cztery złote. Na miejscu pierwszym mamy tutaj breakouty, mam ich aż pięćset dwadzieścia dziewięć sztuk, cena za sztukę wynosi dwadzieścia jeden złotych i osiemdziesiąt dziewięć groszy, no i łączna ich suma jest to jedenaście tysięcy pięćset siedemdziesiąt dziewięć złotych. E, tutaj chciałbym dodać też, że właśnie, e, mówię, jak to nagrywałem, to było jakoś dwa trzy dni temu. E, no i jeszcze sprawdziłem jeszcze raz tak ceny z ciekawości, no i powiem wam, że no nadal to rośnie, więc jestem nadal w szoku. No, no to teraz przechodzimy, gdzie pokazuję wam, za ile to kupowałem. Tak, skrzynki kupowałem na Skin Baronie. Przejdźmy sobie do mojej historii. No i dobra, jak już to mamy tutaj swoją historię, przechodzimy na sam dół. Jak widzicie, kupowałem skrzynki w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Tutaj się zaczęło jakby mój okres, kiedy zacząłem inwestować regularnie w C S A, w właśnie skrzynki. Na początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku kupowałem rewolwery za euro za dwadzieścia pięć sztuk, co daje nam cztery centy za skrzynkę. To jest siedemnaście groszy za skrzynkę w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Tyle kosztował rewolwer. No dobra, jak wiecie, rewolwer trochę podrożał. Na dzień dzisiejszy kosztuje sześć trzydzieści dwa złote na markecie C S Float. Na, na ten aktualny moment tyle kosztuje. E, co daje, no, dosyć bardzo dużą przebitkę, bo no to jest ponad sześć złotych, które zarobiłem na każdej skrzynce. E, no a tych skrzynek, jak mówiłem, mam ich aż, e, ponad tysiąc, tak? E, no dobra, no ale patrzymy sobie w takim razie dalej. Co? No dobra, co tutaj mamy? Mamy tutaj breakouty. dwadzieścia pięć sztuk za piętnaście dwadzieścia pięć euro. Co daje nam tam około sześćdziesiąt jeden centów chyba za jednego breakouta. I sześćdziesiąt jeden centów za jednego breakouta to było dwa złote i sześćdziesiąt groszy, już zaokrąglmy to. No i tak, no i breakouty w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku były tak tanie. Ci, co nie wiedzą, ile aktualnie jest breakout warty, cena jest znowu brana z C S Floata. Na dzień dzisiejszy breakout jest warty ponad dwadzieścia jeden złotych, a tam chyba dwa-, prawie dwadzieścia dwa złote. Powiedzmy, że dwadzieścia jeden złotych, tak? Co daje nam osiemnaście pięćdziesiąt na każdą skrzynkę. Tych skrzynek mam, tam chyba mówiłem, pięćset sztuk około, pięć, plus minus tam chyba z kilka skrzynek.
Więc ich, no tak jak mówię, te przebitki są strasznie duże. No i to jest w przeciągu trzech czterech lat. Taki, e, e, tak te skrzynki wszystkie podskoczyły. Tak jak mówiłem na początku, te skrzynki w przeciągu dziewięciu dni skoczyły o trzy tysiące osiemset złotych do góry. Tutaj mówię już to ogólnikowo, nie? Czyli nie chodzi mi tylko, że o te breakouty i o te rewolwery, bo tutaj było więcej zakupowanych. E, sprawdźmy sobie, tutaj było tak robione. Tutaj mieliśmy jeszcze prizmy zakupowane. To były trzy centy za skrzynkę około. E, co my tutaj mamy? Agent. O, sprawdźmy sobie, ile agent kosztował. Kupiłem go i mam go do tej pory. Kosztował e, e, dwadzieścia sześć złotych. dwadzieścia sześć złotych kosztował. Dzisiaj kosztuje dwieście czternaście złotych. Takie ceny były kiedyś. Dobra, no tutaj idąc do góry mamy jeszcze też Shadow Case. E, tutaj po przewalutowaniu i tak dalej, po obliczeniu tutaj wychodziło mi, że to jest trzydzieści osiem e, groszy za skrzynkę wtedy. No a na dzień dzisiejszy kosztuje ta skrzynka dwa osiemdziesiąt, więc też jest dosyć duży przeskocznik. Wiadomo, na innych było więcej. No ale popatrzmy, Falchion też tutaj bardzo tanio wtedy. No ogólnie, jak widzicie, bardzo dużo tych skrzynek było. Co z tymi skrzynkami? Planuję je sprzedać czy zostawić? No, szczerze mówiąc, to na razie chcę je na pewno zostawić. Mam też jeszcze kilka innych inwestycji. No, tutaj dosyć dużo mam tych skinów jako inwestycje też pokupowanych. Tak jak już też ktoś chciał, tam w komentarzach napisał, żebym nagrał odcinek właśnie po ile te skiny kiedyś kupowałem i tak dalej. E, z chęcią mogę o czymś takim nagrać odcinek, e, żeby wam po prostu pokazać e, wszystko, za jaką cenę mniej więcej kupowałem. E, będzie mi ciężko jakby znaleźć wszystko dokładnie, co po ile kupowałem, no ale tak w przybliżonej kwocie, kiedy to kupowałem, mniej więcej wiem, bo mam historię zakupów zapisaną, więc myślę, że tutaj będzie wam możliwość pokazania tego. Jeżeli was to interesuje, to dajcie znać. Jeszcze chciałbym dodać, że tutaj się wam teraz wyświetla pięć ostatnich osób, które zasubskrybowały mój kanał. Proszę te osoby o zgłoszenie się do mnie na Discordzie do mnie. Rozdam wam jakiegoś ciekawego skinka. No i dobra, no co? E, odcinek e, był o tych skrzyneczkach i tak dalej, no ale kurczę, ostatni odcinek nam nie wyszedł, nie? Ja tutaj mam jeszcze jakąś Umpika z kolekcji Cobblestone. Spróbujemy, co? No trzeba zobaczyć szczęścia, może dzisiaj będzie trochę lepiej. E, taki bonusik dla osób, które zostają do końca. Sobie wyciągniemy skinki do kontraktów. Mam też ich tutaj troszeczkę. E, czy to jest moja taka inwestycja? Nie powiedziałbym w sumie, że to jest inwestycja. Bardziej to jest taki e, kontener na e, czarny moment. E, jakbym chciał właśnie sobie robić kontrakty jakieś i nie miałbym właśnie skinków do tych kontraktów, to właśnie tutaj takie skinki posiadam sobie.
I e, to jest taki jakby mój kontener właśnie do trade-upów. E, mam tam same filery. Jeżeli wam się ten odcinek spodobał, z chęcią mogę wam pokazać też odcinek na temat moich skinów, typu za ile kupiłem Dragon Lorkę, za ile kupiłem Howla, jaki był mój najdroższy skin, jaki kiedykolwiek zakupiłem e, i tak dalej. E, myślę, że to też może być ciekawe. Jeżeli tak, no to dajcie znać, to wam taki odcinek przygotujemy razem z moim kolegą, który chyba aktualnie sobie śpi. Witam pana. Chce pan kliknąć kontrakcik? Chce pan kliknąć łapką kontrakcik? Klikamy. O Jezu, nie pamiętam, który to był. Ten, o. No, niestety, nie siadło. Kot nie miał też więcej szczęścia niż ja ostatnio. Gaben stwierdził, że no niestety e, nie dam wam nic już. Dobra, nie ma co tu dłużej przedłużać. Mam nadzieję, że taki odcinek wam też odpowiadał. Mówię, testuję z formatami właśnie, e, więc e, się pojawią też trochę zupełnie inne odcinki ostatnio, e, żeby zobaczyć po prostu, co wam najlepiej siądzie i też czym ja się będę czuł najlepiej, żeby wam nagrywać. Zapraszam was na mojego Discorda, tak jak co odcinek. Niedługo planuję zorganizować turniej dla widzów, gdzie będą też skinki do wygrania, więc naprawdę zapraszam wbijać na Discorda, ponieważ na tym Discordzie zostanie ogłoszony ten turniej, powiedzmy. No i też tak jak co odcineczek, trzeba coś rozdać dla widza. E, ciężki wybór mam zawsze przy wybieraniu tych skinów dla was, co wam by tu rozdać. Możecie dać w komentarzu jakiegoś tipa, do jakiej broni byście chcieli skinka w następnym odcinku. To takiego bym wam załatwił, takiego bym wam rozdał. No dobra, no ale w tym odcinku bym wam rozdał takiego uspa Factory New Cyrex. Myślę, że ciekawy uspik dla widza. Co trzeba zrobić standardowo? Komentarz, like i subskrypcja na moim kanale. No i w następnym filmie pod koniec jego zostanie rozlosowany zwycięzca. Więc życzę wam powodzenia, a my się już żegnamy z wami i do następnego razu. Hejka!